Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Napisz równania reakcji podanego ciągu przemian. Uwzględnij warunki, w jakich zachodzą te reakcje chemiczne. Niektóre etapy mogą wymagać więcej niż jednej reakcji. I mamy etanol, czyli alkohol. Będziemy sobie tutaj to rozpisywać na wzorach półstrukturalnych, czyli pierwsza reakcja to C H trzy, C H dwa, O H. Tak, bo sumarycznie mamy tutaj C dwa H pięć O H. Dodać. I tutaj, żeby nam powstał etanal, musimy mieć tlenek miedzi dwa i to jest reakcja pod wpływem temperatury. Powstaje nam etanal, czyli C H trzy, C H O, mamy grupę i miedź. I teraz zwróćcie uwagę, że tu były trzy, trzy, to jedno, to jedno. Czyli nie mamy tutaj wziętych pod uwagę dwóch wodorów i jednego tlenu, tego z miedzi. To oznacza, że tutaj jeszcze będziemy mieć wodę. I tutaj to jest nasz produkt główny, to na nim się tutaj teraz skupiamy, aby utworzyć kwas etanowy. I tutaj mamy dwójeczkę. Przepisujemy sobie etanal i tutaj powstanie nam sól kwasu karboksylowego, ponieważ nie ma możliwości, żeby tutaj od razu utworzyć kwas etanowy. Będzie tutaj jedna ze sposobów otrzymywania soli. Zrobimy sól plus kwas i otworzy nam się nowy kwas, tym, tym razem to będzie kwas karboksylowy plus sól. No to zaczynamy. Żeby nam ta reakcja tutaj zaszła, znów miedź, ale tym razem w formie wodorotlenku i zasada sodowa. To nam się nie rozpuszcza, to nam się rozpuszcza w wodzie i T. Czyli tutaj musi nam się wytrącić osad. Jak my sobie weźmiemy tutaj początek C H trzy, C, To tutaj wchodzi nam grupa O, O i zamiast wodoru na końcu mamy tą sól, czyli reszta kwasowa kwasu, no i sód. Mamy tutaj tlenek miedzi cztery, przepraszam, tlenek miedzi jeden, to jest osad. I znów tutaj z grupy O H mamy H dwa O. Z tej strony mamy dwie miedzi, tu jest jedna, dajemy dwójkę. I tym samym zwiększamy ilość tutaj wodorów, czyli musimy tutaj dać trójkę, żeby nam się to wszystko zgadzało. Przepisujemy tą naszą sól, dajemy mocny kwas, na przykład kwas siarkowy cztery, sześć. I następuje tutaj reakcja wymiany. Tworzy nam się nowy kwas, czyli kwas karboksylowy i tworzy nam się sól, czyli N A S O cztery, to ma wartościowość dwa, to jeden, tutaj dwójeczka, tu mamy dwa sody, to tutaj dajemy dwójkę, tym samym zwiększamy ilość C H trzy, C O O, to tutaj dajemy dwójeczkę, tym samym zwiększamy ilość wodorów, ale tu już mamy dwa wodory. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.